Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Przed chwilką kręciłam dla Was filmik Wszystko o bazach. Jeżeli jeszcze tego filmiku nie widzieliście, to tutaj macie odnośnik. Wystarczy kliknąć, odniesie Was to do mojego poprzedniego filmiku. Możecie go zobaczyć, a później wrócić tutaj, ponieważ za chwilę opowiem Wam o moich ulubionych bazach pod makijaż. Wybrałam tylko 5 moich ulubionych, najczęściej stosowanych przeze mnie baz pod makijaż. Pokażę Wam je, wyjaśnię, dlaczego ich używam najczęściej i mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Jeżeli będziecie mieć pytania, jakie bazy z tych tutaj prezentowanych pod jaki makijaż, pod jaki podkład, to tak jak mówię, odsyłam Was do tego filmiku, który był wcześniej, Wszystko o bazach. Tam będziecie wiedzieć, o co w tym chodzi i jakie bazy powinno się dobierać do jakich podkładów. I zacznijmy już nasze top 5. Zacznę od bazy, po którą sięgam najrzadziej, bo to jest istotne. Dojdziemy później do pierwszego punktu. Baza, której używam najrzadziej, chociaż bardzo ciężko mi to było ustalić, to baza Smashbox Photo Finish. Tą bazę pewnie znacie, bo jest ona bardzo reklamowana i się nie dziwię, ponieważ jest to naprawdę świetna baza. Baza, która wyrównuje nierówności skóry, która daje efekt naprawdę HD po położeniu podkładu. Skóra jest idealnie gładka, przepięknie wygląda na zdjęciach i filmie. Jest bez oleju, ale jest bazą śliską. Śliską po nałożeniu, więc nie proponuję takich mocno zastygających podkładów wodoodpornych na taką bazę nakładać, ponieważ nie za bardzo będzie się trzymać. Natomiast świetnie będzie się sprawdzać z podkładami bardziej nawilżającymi. Naprawdę efekt będzie rewelacyjny, takiego airbrusha i skóra. Naprawdę, jeżeli przygotowujecie skórę do zdjęć, to to jest baza, którą warto zainwestować. Ja mam tą wersję mniejszą, ona kosztuje 40 parę złotych. W Sephorze jest dostępna, ponieważ w kuferku zajmuje mniej miejsca i jest po prostu lżejsza, ale są dostępne też bazy o większej pojemności, te same. To jest pierwsza baza. Baza kolejna to baza rozświetlająca, której używam do czasem makijaży ślubnych, do makijaży na sesje zdjęciowe. Jest to taka baza wielozadaniowa, którą bardzo, bardzo lubię. Baza na pokazy jakieś makijażowe. Świetnie się sprawdza, ponieważ pięknie rozprasza światło. I jest to baza Silver rozświetlająca firmy Kryolan. Prezentuje się tak.
Ja Wam pokażę na dłoni. Jak widzicie, jest ona mocno biała, ale nie daje efektu takiego lodu na twarzy, tylko bardzo ładnie rozprasza światło. Później jak nałożycie podkład, naprawdę inteligentnie odbija to światło. Jak widzicie, tutaj jest zaciemniona, ta strona, która jest bardziej doświetlona, ładnie się błyszczy, ta już nie. Więc w zależności od tego, jak poruszacie twarzą, ona zaczyna pięknie się mienić i nabierać kształtów. Taką bazę można nakładać pod podkład, jak i łączyć go z podkładem i nakładać na twarz. Wtedy efekt jest jeszcze lepszy, bo skóra jest bardziej rozpromieniona, a efekt nie jest przytłumiony tym podkładem, bo po przypudrowaniu oczywiście zjadacie bardzo dużo tego efektu błyszczenia. Więc czasem warto połączyć właśnie z podkładem, aby stworzyć ładny efekt. Takiej bazy używam również do sesji zdjęciowej, kiedy fotografowane jest całe ciało. Nawet przy pannach młodych nakładam na przykład tutaj na szyję, na dekolt, aby pięknie cała skóra promieniała. Czasem właśnie na ciało, na nogi, aby wyglądały się na bardziej smukłe, skóra wyglądała na bardziej nawilżoną, bo jak widzicie, efekt jest naprawdę nieziemski. Po wtarciu w skórę pięknie dłoń wygląda. Zobaczcie tą różnicę. Bez bazy i z bazą. Tu od razu widać wszystkie żyłki, że skóra jest troszkę sucha, a ta dłoń wygląda na pięknie nawilżoną, więc ciało wygląda niesamowicie po nałożeniu takiej bazy. Następną bazę, którą mogę Wam polecić, jest to baza dla osób, które mają problemy ze świeceniem się skóry i jest to Makeup Atelier Paris Anti-Shine Base, więc baza, która jest zarówno nawilżająca, bo jest ona nawilżająca, matująca i daje świetny efekt, świetnie się sprawdza przy podkładzie typu wodoodporny właśnie Makeup Atelier Paris, ponieważ jest ona na bazie wody i alkoholu, zastyga na skórze, mocno łącząc się z podkładem i tworząc naprawdę bardzo, bardzo trwały efekt. Następna baza, którą uwielbiam już od wielu, wielu lat, była to w zasadzie jedna z takich bardziej profesjonalnych baz, które zainwestowałam na początku mojej drogi makijażowej, kiedy zaczęłam przyjmować klientki. I jest to baza nawilżająca underbase z niemieckiego, baza nawilżająca pod podkład, baza, która jest niesamowicie przyjemna, ona pozostawia taki nawilżający film na skórze.
Jest bardzo lekka w konsystencji, bardziej jakieś serum przypomina. Właśnie serum to też jest dobra baza. Serum lubi się z podkładami najczęściej, a ta baza, jak widzicie, naprawdę szybko się wchłania, jest bardzo nawilżająca, z takim lepkim filmem. I on też, ta baza świetnie przyjmuje podkłady, czy to wodoodporne, czy bardziej nawilżające, czy mocne kamuflaże. Super separuje od właśnie podkładu i sprawia, że skóra wydaje się na bardzo, bardzo nawilżoną. A ostatnia moja ulubiona baza to krem nawilżający, również firmy Kryolan Dermacolor. Jest po prostu rewelacyjna. O tym już wspominałam mnóstwo razy w różnych filmikach, ulubieńcach. Krem również jest świetną bazą, bo pamiętajcie, że baza to nie tylko baza z nazwy, ale również przygotowanie skóry i odpowiednie nawilżenie, więc polecam serdecznie. Tak, i to by było na tyle. Tak prezentują się bazy, których używam najczęściej w moim zawodzie, ale jeżeli już bym musiała takie top, to naprawdę jest ta pierwsza trójka. Najczęściej używam właśnie kremu, po prostu staram się mocno przygotować, nawilżyć skórę i używać produktów wodoodpornych, cieniuteńką warstwę, aby wszystko było bardzo, bardzo trwałe. Więc tak prezentuje się te top 5. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie są Wasze ulubione bazy, zarówno w pracy wizażysty, te profesjonalne bazy, jak i na co dzień do używania, do własnych potrzeb po prostu. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie. Jeżeli filmik się podobał i chcecie więcej takich filmików z serii top 5, to proszę o kciuki w górę. To dla mnie zawsze informacja, że filmik się podoba i że chcecie filmiki tego typu. I w komentarzach piszcie, jakie top 5 chcecie jeszcze zobaczyć w moim wykonaniu. Cokolwiek, dajcie znać. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmiku. Cześć!